Witaski! Jest dwudziestego pierwszego marca. Dzisiaj wyprawa całkowicie na wariackich papierach i najlepsze potwierdzenie tego, że kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Ruszyłem w rewiry, w których nigdy nie byłem, nawet jakoś tak przelotem w okolicy. Od domu jestem pewnie tak ponad trzy dyszki i mam zamiar obskoczyć tutaj, tak jak widać, ten laseczek, przewinąć się i tu na wyświetlaczu to to jest kawałek <laughs> ale, ale natuptam się na ten. Takie też takie może ciekawości pokazania. Chcę nagrać dzisiaj taki dłuższy. Czy takie wypady na pałę bez żadnej znajomości, rozeznania, przygotowania i ten mają, mają sens i czy mogą czymś skutkować. Będę nagrywał, pokazywał dzisiaj to, co, to, co staram się zobaczyć, gdzieś jakieś te potwierdzenia tego bytowania, a jak coś podniosę, no to jak zwykle. Zatem <laughs> ruszamy, jak to mówią, nawet najdalsza podróż zaczyna się od pierwszego <laughs> kroku. Pierwszy krok poszedł i walę ja, ale czuję, że zakwasy jutro będą w nogach, bo jak baniak zryty, to nogi spokoju nie mają. Lecimy. Ale fajnie, zaraz na wejściu lizaweczka. Co prawda pusta, ale to, to nic. I tutaj moje ulubione świerki. Fajnie, polecę teraz tutaj tym skrajem tego lasu. Dłuższy kawałek później wybiję na te łąki i tam na te kępy tych brzus wskoczę. Tam widać ambon jest dookoła kilka, znaczy dookoła z jednej strony. I zobaczymy, czy tam da się wejść, bo tak na, na mapach nieraz fajnie to wygląda, a w takich tych brzozotorfowiskach coś tam nie da się chodzić, ale widać coś tu troszeczkę te świerszczki zahaczało. Dobrze jest. O, tam nawet jakiś widać taki stary, ściekany na dobrze. <laughs> Jest. Jest jakiś taki optymizm na początku i nadzieja, że coś będzie. To fajna ścieżka taka ogólnie. Coraz bardziej mi się zaczyna tu podobać te świerki tego. To na tej mapce widać jest taki długi pas właśnie. Tak jak tutaj tych drzew takich. I o, tu widać stary, schlastany. Tam widziałem dużo więcej. <laughs> Uhu, coś tak czuję, że będę częściej tutaj wpadał. Hehe.
Ależ tu jest kapitalny klimat. Tak jak po tej ostatniej mojej wyprawie, gdzie była Unia z grzybnią i w ogóle, i nuda, i wsio. To tutaj kapitalnie, wszystko nowe. <laughs> Gdzieś tu w tych świerkach widać cały czas schlastane te drzewa. Tutaj coś tam sobie szło. Trochę się zapędziłem w las, ale miałem iść tam na te łąki, <laughs> ale zdążę. Jeszcze jest wczesna godzina, dopiero przed ósmą. Ale tutaj jest klasa. <laughs> Ruszam tutaj. Czuję, że jeszcze chwila i poroża pójdą na dalszy plan, a mi się załączy szwendak. Tu spojrzę, tam zajrzę, a co tam, a co tu? <laughs> Tereny klasa. A teraz szok dosłownie. Ile jestem? Godziny pewnie nie jestem jeszcze w terenie. I patrzcie, jaki mały karaczan, stary. Ale kur, jakie ten, jaki farciok, przecież wyprawa centralnie na ten, na pałę, zorganizowane gdzieś tam po mapach. Jestem godzinkę i mam, no bez szału, jak na ten, na obecne moje te, które podniosłem, ale jest fajny maluszek. <laughs> Kurwa. Hmm, nie przeklinamy, bo to jest poważna widownia. Ale kurde. <laughs> Czad. Tam niby fajna jest taka łączka śródleśna, ale na razie cykam tam wejść, bo tam bankowo jest tyle kleszczy na niej, bo to nie koszona nigdy. Lecę tu na razie, jest tyle chodzenia. Tam jeszcze muszę zawinąć, co tego podniosłem. Tam się pokręcić, bo też fajne te takie bagienko. Uhuhu. Chyba plan z dnia drastycznie uległ zmianie, bo tu jest tyle rewiru do chodzenia, że ho, ho, ho. I fajny teren. Zresztą co tu mówić, jak się wpada na miejscówki, której się absolutnie nie zna, nigdy się nawet nie było w pobliżu i po kilkudziesięciu minutach się podnosi, to już jest fart. Nie wiem jak u was, ale tutaj u mnie w tych rewirach, co bywam, to jelenie jakieś takie są, kurde, wybitnie górskie. Gdzieś jakiś tych górek trochę to biegają po nich. Czy jakieś takie jak okopy są te z wojny, to też na nich buszują. Ale i tutaj taka miejscóweczka, widać, że dają ostro.
Tylko nie gubię, o co to chodzi. Chociaż też nie wiem, czy to <clears throat> na logikę ma sens. Bo tak jak ja jakoś sobie tak zakodowałem, że takie zabawy to tylko młodzież uskutecznia. Że te już konkretne bynie to nie, nie chce im się, są za dłużej. Ale to tylko moje wymysły. Chyba przez pryzmat tych filmików, które oglądałem i oglądam, jakoś tak strasznie lubię takie tereny jak tutaj, takie właśnie podmokłe, jakieś takie niby bagno. To, to akurat sucho jest, ale z takim jakimś zaangażowaniem w takim się <laughs> rozglądam. Już nie ma takiego gdzieś tam wybiegu czy coś. Ale, ale tereny tutaj są klasa. Czuję, że na dłużej tu zagoszczę, bo fajnie, fajnie jest. Obskoczyłem już z grubsza te bagienko, moczaro, łąko, nie wiem co to. I lecę tutaj, ciągnie mnie strasznie w to kępę, że tak powiem, na tych, tych, tych łąkach. To jest na tej mapce spory obszar tego, jakieś brzusko, coś tam. I jak tam by się dało wejść i chodzić po tym, to też czuję, że może się los uśmiechnąć. Tylko też tak, kurde, jak szybko czas leci. Tutaj niby sobie chodziłem, tego nie za wielki obszar. A już jedenasta dochodzi. Uhuhu. O, daleko dom stąd. Uhuhu. Ciekawo, czy dotrę w te rewiry, które zaplanowałem. No ale na pewno wrócę tutaj jeszcze, bo jest kapitalnie. Nawet sam ten las, po którym tu łaziłem, nie szukając szczęścia tam w tym większym, to tutaj też jest na kilka dni szwędaczki. <laughs> No i lecę w tą kępę. Fajnie, słoneczko wyszło. Ciepełko. Szkoda, że dzień taki krótki, bo jeszcze kawał czasu zostało. Tak patrzę, myślę, że może da się chodzić w tych brzuskach. Jakieś sosenki, coś się da się dobrze, nie da się. To ich z krajem, łąko polecę i walę na tamten las.
<laughs> Oj tak, dziś nóżki odczują te krzywe moje, te kilometry, ale ogólnie na razie jest czad. W porównaniu do ostatniej wyprawy to dzisiaj jest klasa. Nawet do saren to nie wyciągałem tutaj, bo tyle ich jest. Jeleni właśnie na tych górach, gdzie widziałem te tropy, później jakoś tak to przeanalizowałem, że tam było wszystko stare. Gdzieś musiały się przenieść i to na pewno tu. Tu się przeniosły, rzuciły, ja zaraz podnoszę. Wszyscy zadowoleni, najbardziej ja. Uhuhu, to to trzeba mistrzów skoków w dal, kur. A nie, ale nie wiem, czy tam dalej nie ma jakiegoś mostka. Uhuhu. Ja ci też nie lubię <laughs> nóżek moczyć, ale takie całkiem świeże te ślady, tylko to takie kurde, chociaż nie jest jakby i bynio i takie łaniowe, tak czy owak grzeje w burz. Nie ma dramatu. Da się chodzić, jak na razie. No i widać. Bynio. <laughs> Był. Dobrze, dobrze. Lecimy. Tutaj jakieś centrum rozrywki w środku tych chabazi. Ale fajnie, fajnie, kurde. Tutaj jakby się tak przyłożył. Tylko dzisiaj jakoś tak nie mam chęci się przykładać i łazić tutaj nie wiadomo ile, bo jeszcze kawał drogi przede mną. Ale trzeba mieć na uwadze ten teren, chociaż co, tu u mnie to się raz dwa zmienia. Pięć kroków do przodu, coś podnoszę i tyrariero zygzakiem naprzód. Dziwne, bo już przeszedłem większą część tutaj tych chabazi i nawet jednego zwierzaka, żadnych sarenek, nic. Kleszczy to jest, a tak to poza tym, no, przed chwilą wstrząsałem, już dwa siedzą. Ale tutaj nic, a nic nie mieszka. Tam wcześniej były te ślady jakieś te przy tych, tych, tych takich błotkach, a tutaj spokój. No ale nic, przeskakuję. Lecę tam dalej. W teorii wyglądało wszystko fajnie, a w praktyce jak zwykle. Przeciąłem już te chabazie, jednak było pięć sarenek tam i lecę na tamten las, ale tak czuję, że dniami zabraknie, żeby dotrzeć tam, gdzie planowałem. Muszę wcześniej zacząć wstawać. <laughs> Co to za chmara tych ptaków? Szpaki takie? Stado. Się tu wbijam już na ten kolejny lasek z mapki. Ten duży jest w porządku, bo widać nasi byli. Tu złamane, tam obdarte. Zaraz będzie leżało. Ty, czysko potężne takie, że ho, ho, ho. Wyszedłem sobie ścieżeczką, a tu patrzę, kolega był. Poszedł tam, to i ja tam idę. <laughs> Akurat mam po drodze. Ależ ja mam nosa do nich. <laughs> Tu widać większe statko buszuje i po raz kolejny się potwierdza ta moja okopowa teza, że nie odpuszczę sobie takich tych, tych dołków jakichś, ale o, tam też widać jest tak jakby to miejsce zabaw. To jeszcze tu sobie polecę tym wąwozem, bo zgodnie z planem tam mam zawijać, ale tylko tak czuję, że to jest tak jak na tych poprzednich moich rewirach, że tutaj to właśnie łanie z młodzieżą to straszno chodzą, ale, ale przyjdziemy się, zobaczymy, no. Namierzone towarzystwo przy pierwszym wyjściu. To ciekawy temat jest. W pierwszej chwili to takie, myślałem, nęcisko czy coś, ale to kurde nie ma znikąd dojazdu żadnego. O, tam sarenka poszła. Ale tu jakie manewry odchodziły. Jakiś nerwus jak rabował. Hehe. Dobra miejscóweczka. <laughs> Ma się nosa. Szkoda, że nie dotyka. Ale to już coś. Wszedłem w taką drągowinkę. To to jest z tego większego lasu, a tu koziołek zęby szczerzy. <laughs> Co to za... O, ho, ho. No. Czechu i ha. Rzucił i odwalił kitę. Tak to się nie robi. Uhu. Trzeba schować, zapamiętać. Jak znajdę parostki, to się przyda do montażu. <laughs> Tu nadal w tym młodniaczku jestem, tylko trochę dalej. I fajnie się zapowiada, bo tamte świerki takie są siekane, jak lubię. On tu jeszcze ma spory, spory kawał. W tamtą stronę będę musiał go na dwa strzały przelecieć. Ale jest to, co lubię, są świeżyzny, to, to akurat chyba takie, co one się tylko ocierają, zostawiają te ślady. Ale są stare, te gdzie były drzewa ściekane, są świeże. <laughs> Tylko tyczuni brakuje. <laughs> Ale tutaj ta drągowinka jest kapitalna. Tu raz przeszedłem wzdłuż, ale to, co się tutaj dzieje w środku, to myślę, że zrzutów nie ma tylko dlatego, że ktoś ten teren już robi. Tutaj w ogóle nie może ten zrąb i pilarze sobie chodzą, ale bez kitu, tutaj jest klasa. Idę tam niżej, jeszcze zejdę ten. Myślę, że nie, nie dam rady tego na raz tak dokładnie przejść. Ale no tutaj jest miejscowa. Przekozak. Tak jak czułem, że ktoś tu się szwenda i świadka zostawił, bo to niemożliwe, żeby tutaj nic nie leżało. Ależ mam nosa, kurde. Ile tam buteleczka ta wisi? A tutaj idę, zerkam i bieli mi się petardziocha jakaś. Hehe. Klasa tyczunia, może nie jest, nie jest potwór, bo dziesiątak, ale a i świeżyzna. Tak jak mówiłem, tutaj w tym, w tym tak się wyrabia lasku, że tu no czuć z rzutem, czuć od razu było. Walę go później na ten, ale klasa. Fajny ma ten, fajny ma kolor, widać jeszcze taki ten bynio jakby, nie wiem, uwsteczniał się czy coś, ale, ale jak fajnie leżał na tym mchu. Jest moc. <laughs> Ma się nosa. Tak wyszedłem z tego lasku, teraz patrzę, a tu fajnie jest, te góry takie. I ten. Tam muszę jeszcze środkiem przelecieć raz. Bo tak może trochę wziąłem za duży e, odstęp pomiędzy tymi śladami, no ale lecę, zerknę, może do pary znajdę. <laughs> Uhuhu, na szczycie góry. O, ho, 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 ho.
Ha, ha, hi, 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 hi. Na zegarek, a tu szesnasta dochodzi. Na mapy. Aha, do miejsca, gdzie można by było mnie odebrać. Z jednej strony wuj daleko, z drugiej jeszcze dalej, żeby nie przeklinać. I muszę naprawdę tymi krzywymi nogami teraz dobrze przebierać, żeby nie wracać po nocy, ale powiem, że u, jeszcze jaka droga do góry i w dół, zygzakiem na skrót. Ale powiem wam, że kapitalna dniówka w porównaniu do tej, którą miałem ostatnio, no to dzisiaj jest miodzio. Cały czas, cały czas coś się działo, fajne tereny. Podniesiona jedna tyczka, druga. No klasa. Obym jak najwięcej takich wypraw zaliczał jak ta dzisiaj. Co tu jeszcze dodać? No muszę powiedzieć, że zbieranie zrzutów jest proste jak je. Jest proste jak obsługa cepa. Bo tak jak dzisiaj. Nowe tereny, gdzie nigdy nie byłem, żadnej wiedzy o nich nie miałem, ni nic, gdzieś tam. Wpadłem z partyzanta wysypany z samochodu, ciach, ciach, ciach w las. Po, nie wiem, dwadzieścia pięć minut, pół godziny podniosłem tą małą tyczkę. Tak samo tutaj też, już na powrocie na tym dużym lesie, pochodziłem w tych młodniakach, no aż było czuć. Było czuć i nadal będę twierdził, że ktoś musi robić ten teren, bo to niemożliwe, żeby tam tylko ten jeden zrzucik leżał. No ale tak czy owak podniesiony na świeżym terenie żółtodziób, który chodzi pierwszy sezon, wpada z partyzanta, ciach pach, podnosi dwie tyczki. Może to nie są jakieś wybitne petardy, ale ta, ta druga naprawdę mnie cieszy. Fajna jest, fajną ma barwę, taką jasną. Będzie pasowała do mojego stosu. I no kapitalna dniówka. Oby jak najwięcej takich. Jak coś jeszcze się wydarzy, to odpalę kamerę. A jak nie, to do następnej wyprawy. A ta dziś była naprawdę klasa. Narciarz.